Raz, raz, raz. Raz. Witam wszystkich zgromadzonych. Dziś mija 31. rocznica wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. 31 lat temu czerwone świnie zdusiły światło wolności, dające Polakom nadzieję na lepszą przyszłość. Wprowadzenie stanu wojennego nie obeszło się bez ofiar. Ludzie ginęli od kul, byli bici i prześladowani. Do dziś żaden czerwony nie odpowiedział za te zbrodnie. I nie odpowie, gdyż chroni ich okrągłostołowa gruba kreska. To właśnie w Magdalence komuniści przefarbowali się na liberastów i dogadali się ze starannie dobraną opozycją. Wspólnie z nią sprzedali Polskę w niewolę brukselską, czego kulminacją było podpisanie 13 grudnia haniebnego traktatu lizbońskiego likwidującego naszą niepodległość. Dziś część tych farbowanych opozycjonistów mówi o ratowaniu niepodległości, zapominając, że to właśnie oni ją zaprzepaścili. Te ponure kreatury chcą, by Polska się obudziła. Mamy nadzieję, że obudzi się jak najszybciej, a wtedy zdrajcy i ich pomocnicy znajdą się tam, gdzie ich miejsce. Dziś ci magicy od grubej kreski się śmieją, ale już jutro może nie być im do śmiechu, gdy przyjdzie czas rozliczyć za sprzedaż i zdradę Polski. Jak to mówią, zima wasza, wiosna nasza, a wiosna już nadchodzi i uśpiony naród się budzi. Chwała Wielkiej Polsce!
Chwała Wielkiej Polsce!
Przygotowujemy się do wymarszu.